Nawet Cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im Pokaż teraz swoje kły Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic Nic z tego nie wyszło, dalej Kula disco No to powiedz mi Jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry czy przekreślasz to wszystko Jestem taki sam jak ty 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 Też mi lecą czasem łzy Też mam czasem gorszy dzień I nie chce mi się wcale żyć Ale pokazuję kły No i znowu łapię pion Wrogom zapalamy, zniczamy ziomą daję to Na to zasłużyli Bo nigdy nie odwrócili się Zawsze przy mnie byli Nawet kiedy było u mnie źle Chociaż nigdy tak nie byłoby nie Świecie gorzej ma od Ciebie to wiadome Lecz nie znaczy to, że Twoje problemy są znikome Każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem Na to jak ma tu wytrzymać i zachować przy tym głowę Skoro nawet Cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być Jesteśmy jak dzikie koty, masz paszport to pokaż im Pokaż teraz swoje kły, chcieli mnie sprowadzić nie wyszło, dalej spełniam Ja Nie chcieliby mnie pobić, na drudzy prawo bić. Jednego że mi przykład Co to jest za sny? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry czy zły. Kręci się jak ulatisko, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry. Czy przekraść na to wszystko? Jestem taki sam jak ty! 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 Chcieli widzieć mi na dnie, ciem przykrywał każdy dzień. Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen. Choć na rękach krew, codzień spełniam sen. Bez przerw, jazda, bez trzymanki, aż po życia kres. O, się tak jak klep, dale osia, zielone lambo. Chodzę rano nie melanż, a śniadanko. Życie to jest test, a z młodym liczę sianko. By pokazać, że w siebie inwestować warto. Jestem taki sam jak ty! Jestem taki Jestem taki